Sławek, co robisz?
Wygrywam zakład.
Jaki zakład?
A, założyłem się z tym nowym praktykantem, wiesz, tym, co tam w Haskellu magisterkę pisze, że jestem w stanie napisać metodę w Javie, słuchaj, bez ifów.
I jak idzie? Co w ogóle robi ta metoda?
A, wiesz co, musiałem trochę mm, napisać takiego utilsa, bo tam w tym produkcie cena jest reprezentowana, słuchaj, że jest część całkowita, jako osobny float i część ułamkowa jako drugie pole typu float.
Mhm.
Ma to sens, nie? Wtedy mamy super, mamy super dokładność dzięki temu, nie?
Na razie tak.
No i teraz y, tam w A P I przychodzi do nas y, cena po prostu we floacie, no i to, co musimy zrobić, no to patrz, no to w linijce siedemdziesiątej musimy sobie y, do stringa tego floata zamienić, y, później musimy sobie kropkę tą wyłapać, no i wtedy mamy splita po tej kropce, no i robimy sobie z tego strumień, tak, no bo mamy tą część całkowitą i po kropce ułamek, no i na strumieniu sobie szukamy pierwszy element, czyli tą część całkowitą, później mamy część, ten drugi element to jest ta, ta część ułamkowa, nie?
Mhm. Mhm.
Ma to sens.
Mhm.
No i musimy na strumieniu tak wyfiltrować sobie tą pierwszą, no i mamy później w wyniku tablicę pierwszy, drugi i elegancko skonwertowaliśmy ten beznadziejny format na ten nasz wewnętrzny w naszej domenie dwóch, z dwóch floatów.
Mhm.
Ma to sens?
Ma, i co, jak, jak ci idzie? Dobrze?
Wiesz co, trochę wydaje mi się, hmm, znaczy czuję, że wygram ten zakład, tam jeden test nie przechodzi, ale to nieważne. Wydaje mi się, że to A P I całe do, do, do tych streamów jest bez sensu, nie działa. W ogóle jest źle skrojone, brakuje jakichś metod w tym wszystkim.
To może napisz swoje, podziedzicz i dopisz swoje streamy.
Zresztą myślałem, żeby właśnie podziedziczyć, dodać sobie metodę if is present then i jeszcze if not present else, takie metody, próbowałem to dodać, ale kurczę, wszystkie tam klasy są finalne, no nie rozszerzysz tego.
Widzisz, bo tu nie chodzi o streamy. Tu nie chodzi o źle skrojone A P I. Jaki problem tak naprawdę rozwiązujesz?
No problem jest taki, że nie chcę imperatywnie programować jak troglodyta na ifach. No i no wiesz, jak mam strumień, to nie zawaham się go użyć.
Ok? Czy problem, który rozwiązujesz, jest problemem strumieniowym? Mam na myśli ten problem z ceną. Masz dwie dane, to taki raczej <laughs> strumyczek, a nie strumień. Jaki w ogóle problem spowodowałeś? Może tak.
Znaczy, troszeczkę wzrosły nam koszty na cloudzie, to przyznaję, ale wiesz, mamy teraz kasę na badania i rozwój, także, także to mo, może jakoś przejdzie. Yy, chłopaki, dziewczyny narzekają, że nie rozumieją mojego, mojego smutnego kodziku, że zerowa czytelność, no, no co, co, co im zrobię? No, to takie, taki, taki life, no tak to się programuje. Nie, nie przywykli do tego, jakby przywykli, no to by było dla nich czytelne.
Tutaj jakąś kropkę masz od debuggera chyba.
A, też faktycznie przyznam, ja, ja też, też mam pewien problem. Ciężko mi debugować ten kodzik, bo wiesz, ciężko teraz postawić breakpointa w jakimś miejscu i sobie sprawdzić, czemu to nie działa. W ogóle później, jak wchodzimy w głąb w te streamy, przejść, przejść po debuggerze, fakt, przyznaję faktycznie, jest to troszeczkę, bym powiedział, takie overengineering, czyli mówiąc po polsku, nakładanie gaci przez głowę.
Hmm. To może jakby do tego podejść jak inżynier, a nie artysta i zadać sobie pytanie tak naprawdę, czy problem, który rozwiązujesz, jest problemem klasy przetwarzania strumienia danych, czy problem ten biznesowy jest takim problemem, który można funkcyjnie rozwiązać poprzez właśnie przetwarzanie kolejnych cząstek strumienia, nakładanie różnych transformat. Wtedy jasne, wydaje mi się, że A P I nawet takie by Ci wystarczyło, bez dodatkowego przeładowywania kolejnych metod i, i próbowania dopisywania swojego, swoich metod, przykładowo metodę do this or else if not present do something else i dwa parametry. Zastanówmy się, jaki jest problem. A gdy nadrzędnym naszym celem jest, nie mówię, że twoim tak było, chociaż wydaje mi się, że tak, ominięcie nulla, czy też ifa w kodzie, prywatnym kodzie, metody prywatnej, i to jest nadrzędny cel, to może faktycznie należy się zastanowić drugi raz, czy, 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 czy te strumienie będą miały to sens. Bo chyba że nie lubisz w ogóle ifów, to wtedy można wrócić na uczelnię.